Rok temu kupiłem taką suszarkę ścienną Leifheit 36 za 70 zł, ale okazała się za mała, dlatego kupiłem teraz coś większego. Jest to suszarka sufitowa, sześcioprętowa o długości 160 cm firmy Familia. Jest to polska firma, która produkuje suszarki od lat 80. Siedzibę ma w Warszawie, w Rembertowie. Teraz to jest Warszawa Rembertów. No ale najpierw musimy zabrać się za sufit. A czemu sufit wygląda tak czy nie inaczej? Obejrzmy, jak to było. Ale mi zostało materiałów budowlanych. Przecież nie będę kupował kolejnej farby, kiedy mi zostało tyle niewykorzystanych puszek. Co prawda mają już ze 2 lata i są po terminie, ale co złego może się stać od takiej farby? Przecież maluje, ma kolor. Nie będzie problemu. No właśnie i to jest ten problem. Farba taka, która odstała, była otwarta, nie wiem, zwietrzała, żywica już nie trzyma i ta farba po prostu odpada płatami. Może to też tego wina, że jest to zwykła farba akrylowa, a do pomieszczeń wilgotnych jak łazienka powinna być jakaś lepsza farba lateksowa albo ceramiczna. A może po prostu zapomniałem zagruntować wtedy sufitu po szlifowaniu gładzi, już nie pamiętam. Ale jakoś damy radę, więc wstępnie po zeskrobaniu szlifierką, szpachelką, przepraszam, tego co odpadało na pierwszy rzut oka, zrobiliśmy małe odkurzanie sufitu. Tak, sufit też można odkurzać. <laughs> Dobrze, że mamy odkurzacz taki Karcher WD3. Chwalę go sobie już, cały remont i budowy przetrwał. A już po odkurzeniu sobie jeszcze taką pacą szlifierską do gładzi trochę zmatowię tą powierzchnią, bo docelowo, może nie teraz, przemaluję ten sufit już jakąś odpowiednią farbą do pomieszczeń mokrych, ale nie ma co malować na odpadającą farbę, a to co odpadło, to już pozostałość będzie się trzymała. Tymczasem ruszamy z unboxingiem naszej suszarki sufitowej. To jest suszarka w wariancie premium, czyli mamy tutaj pręty aluminiowe, a nie stalowe, bo te aluminiowe mają 16 mm i potrafią utrzymać do 3 kg prania na jednym. Natomiast takie zwykłe stalowe, z reguły spotykane w większości suszarek made in China, mają 13 mm i z reguły przy 1 kg już zaczynają się jakoś dziwnie wyginać.
Powiem Wam, że to, co mnie trochę zirytowało w tym produkcie, że ta suszarka jest oklejona taką zwykłą taśmą biurową, a jak zapewne wiecie, taka taśma ciężko ją się odrywa i zostawia takie pod sobie takie kawałki kleju z taśmą, więc jak to obejrzy kiedyś producent, mógłby wziąć to sobie do serca i stosuje się takie taśmy półprzezroczyste, dzięki czemu widać, gdzie jest koniec tej taśmy i można ją spokojnie sobie odkleić za koniec, bo takiej zrolowanej taśmy to już ciężko znaleźć. A druga sprawa przy takich taśmach klejących, to są jeszcze taśmy, które są bardziej wytrzymałe i tak po prostu się nie strzępią, nie zostawiając takiego gluta na tym aluminium. No bo oczywiście można to jakoś poskrobać, czy czymś wytrzeć, tylko pamiętajcie, że aluminium, jeśli zetrzecie z niego tą warstwę, nie wiem co to jest, anodyzowane aluminium, to takie surowe aluminium będzie się potem utleniało i będzie brudziło ubrania i to nawet strasznie, więc trzeba to bardzo delikatnie podgrywać ten klej. A tymczasem tu mamy rolkę jezdną, tak jak widzicie są te rolki takie z metalową małą ośką, plastikowe. I grzebiemy dalej, co tam jeszcze jest. Jest sznurek, sznurek już jest pocięty na odpowiednią długość, więc mamy tam w sumie 6 sznurków. No i koraliki i śrubki. W zestawie są dwa rodzaje śrubek, dłuższe do tych listw sufitowych i dwie do blokadki ściennej. Jest i instrukcja. Powiem Wam, instrukcja, no to trochę dziwna, bo popatrzcie, wkręty te drugie od dołu, te dłuższe do mocowania sufitowej są 4-4 sztuki do wersji 6-prętowej, tak jak u mnie jest niby 8, a mogę Wam powiedzieć, że ilość otworów jest 6, a dopiero w kolejnej wersji jest dopiero 8, więc instrukcja jest błędem jak dla mnie, więc trochę dziwne jak na producenta z 30-letnim stażem taką gafę popełnić. No ale lecimy dalej z torebką, taka zwykła torebka foliowa, a nie na strunę. I mamy kołki dystansowe. No i może to moja nadgorliwość, ale kołek ma 30 mm długości, czyli kołek 6 na 30. No, powiem Wam, że zgaduję, że takie same kołki są do każdego rodzaju suszarki w tej firmie, ależ mamy suszarkę, która ma 160 cm, ma pręty aluminiowe na większy ciężar, no to ja wymienię te kołki na chociaż 4 cm i trochę takie bardziej solidne, bo śruby, które są załączone w zestawie, są i tak na tyle długie, że jeśli użylibyśmy firmowych kołków, to jak widzicie one wystają tam sobie na pół centymetra, może centymetr, no pół niech będzie.
A taki kołek 6x40 ładnie nam tutaj złapie całą długość tego gwintu śruby, więc będzie większa długość rozporowa tego kołka, więc kołki też mogły być lepsze. Ja tu wziąłem jakieś takie zwyczajne, które mam 6x40 firmy Trójka i wezmę ich sobie 6 sztuk, bo tyle jest do mocowania sufitowych po 3 na listwę, a nie 8, tak jak mówi instrukcja. No cóż. No i lecimy z przykręcaniem. Tutaj sobie wziąłem poziomnicę nie po to, żeby trzymać poziom, tylko po to, żeby ta listwa była równolegle do ściany, więc będzie 5 cm odległa od ściany i ołówkiem sobie tutaj zaznaczę na suficie, gdzie będą miejsca do wiercenia. Tylko dobrze mieć zatemperowany, bo taki już trochę styrany ołówek nam nie będzie sięgał i nie zaznaczy śladu. No i jeszcze przed zaznaczeniem sobie ustawię, żeby było w osi po środku do szerokości wanny, bo wannę mam 70, tu mamy około 50 cm tą listwę, więc wyszło mi 8 cm, żeby było z lewej i z prawej strony. To mamy wiertarkę. Jest to wiertarka z udarem pneumatycznym, bo strop jest z reguły z żelbetu, więc taką zwykłą wiertarką z mechanicznym udarem, jak trafimy w zbrojenie, no to możemy się nieźle napocić i się nie przewiercimy, a taka pneumatyczna udarowa wiertarka wchodzi jak w masło. Wkładam już kołki, jak może zauważyliście, poobcinałem z nich kołnierze, żeby mieć pewność, że ta suszarka będzie przylegała całą płaszczyzną do sufitu, a nie, że będzie mi się telepała na jakimś kołnierzu, bo akurat plastik do plastiku będzie dotykał. Przykręcamy śrubki. Śrubki dokręcam ręcznie po to, żeby wkrętarką nie rozwalić tego kołnierza plastikowego w tej szynie plastikowej. Oczywiście można ustawić moment obrotowy, ale trudno zgadnąć przy pierwszym wkręcaniu, jaki to będzie moment obrotowy, a ręką zawsze to wyczujemy. Tu już mamy drugą listwę. Używam kątownika, żeby była prostopadle do ściany, żeby była taka sama długość do tej pierwszej listwy. No i są w odległości od siebie na długość tych prętów. Ja tam dodam jeszcze 1 centymetr więcej, żeby sznurek przypadkiem nie haczył o tą dolną krawędź tej listwy. Przykręciłem najpierw ręcznie, potem dokręciłem śrubokrętem, a teraz zabieramy się za blokadę ścienną. Tak wygląda blokada ścienna. No i wiercenie w glazurze i w ceramice. Najpierw sobie taśmę malarską przykleiłem i zaznaczyłem miejsce na otwory, a wiercić będziemy takim wiertłem do glazury. Są też wiertła koronowe, ale przed wierceniem Musimy sobie tutaj zarysować tą powierzchnię. Dzięki temu nam nie będzie się ślizgało to wiertło po tym szkliwie kafelków. Można teoretycznie przykleić więcej taśmy, ale dla mnie bezpieczniejsze zawsze jest zarysowanie, wtedy nic mi się tam nie ślizga. Wkrętarka Kraftele, która ma coś koło roku i powiem Wam, już zaczyna nawalać, a konkretniej spust w niej przestaje działać tak jak powinien. Pozwólcie, że Wam pokażę. Powolutku naciskam spust, powinny małe obroty wchodzić. Nie ma, nie ma, nie ma nic. I już potem dopiero na koniec pełna moc leci. Jeszcze raz. Naciśnijmy. Powoli wciskam, wciskam, powinno powoli zacząć się coraz szybciej obracać. No już ten spust nie działa tak jak powinien, więc pewno poleci na reklamację. Zobaczę, może popukam, przeczyszczę, przedmucham, że tam jakiś brudek wszedł. Otwory mamy gotowe, są to oryginalne te kołki, które były w zestawie 6x30, nie ma potrzeby ich wymieniać, bo tu mamy siłę ścinającą w boczną, tak, bo będzie nam do góry to ciągnęło, więc tutaj i tak nam bardzo ładnie to będzie trzymało, nie ma co kombinować. A na takim kołku teoretycznie 90 kg może wytrzymać, więc to jest dużo więcej, aniżeli to, co będziemy wieszali na górze. I kołki najpierw sobie śrubki ręcznie włożyłem, a potem dokręcam już śrubokrętem i jest elegancko. Mamy przygotowaną listwę sufitową. Powiem Wam, że pierwszy ten drążek przyczepiłem. Trochę się nad tym zastanawiałem, ale już w końcu wiem, jak to zrobić. I zaczynamy przewlekanie sznurka od tej strony przeciwległej do blokadki, która jest najdalej. W moim przypadku jest to prawa strona. W zestawie mamy taki drucik, którego używamy jako igła z oczkiem, zginając go w połowie. Na innych filmach konkretnych będzie ujęciach, jak to dokładnie zrobić przy kolejnych pręcikach. Tu na razie robimy przeplatanie sznurka. Momencik, bo mi się tam splątał. Ok, mamy. I przekładamy końcówkę przez oko igielne. Już momencik. No nie jest lekko robić to daleko od siebie, więc z każdym kolejnym będzie już trochę prościej. Mamy przyciągnięty sznurek, bo jest najdalej, tak jakby od nas, no bo chyba, że ktoś chce stanąć na wannie. Ale ja tam wolę stać obok, żeby nie fiknąć z tej wanny, więc stoję na drabinie. Mamy pierwszy sznurek przyciągnięty.
Przeciągam go, żeby po prawej stronie albo raczej zewnętrznej stronie zostawić tam jeden koniec, który przywiążemy do prętu i lecimy na drugą stronę bliżej blokady. Bliżej tej blokadki ściennej, tu mamy trochę inaczej, bo musimy przyciągnąć tak jakby dwa sznurki, czyli tak jakby go w połowie, czyli przekładamy drucik i voilà, powolutku przeciągnięta jest połowa sznurka, czyli tak jakby po środku go przeciągamy i z tej strony musi być takie oczko, bo końcówka sznurka jest od wewnętrznej strony, tak jakby suszarki. O, tutaj jest wewnętrzna strona, bo do tych końcówek przyczepiamy te drążki. Tutaj jeszcze trochę pociągnę za tą pętelkę, żeby mi ten taki zwisający sznurek się już trochę naciągnął, to wtedy już mniej więcej widać, jak to powinno funkcjonować. No i teraz powiem Wam najciekawsza rzecz, ani słowa o tym nie ma w instrukcji, można to przeoczyć, a moim zdaniem jest to ważna sprawa. Te otwory, które są w tych drążkach, nie są współosiowo, więc jeśli zrobimy to na oko, nie zwracając na to uwagi, to będziemy mieli trochę krzywo te sznurki i moim zdaniem będą się obcierały i mogą nam po prostu się poprzerywać w miarę szybko. Ale zobaczcie, z jednej strony otwór jest większy, a z drugiej strony jest mniejszy. Nie jest to przypadek, że komuś tak się nawierciło. Pooglądałem wszystkie te drążki i we wszystkich jest tak samo. Jeden otwór jest większy, drugi jest mniejszy. A jest ku temu powód. Położyłem sobie ten taki pręcik wzdłuż ściany i zobaczcie, te małe otwory są liniowo, są w tej samej jakby linii i moim zdaniem te otwory powinny iść od góry, żeby pokrywały się z tymi nacięciami, które mamy na tej szynie sufitowej. Natomiast te duże otwory, jak popatrzymy, nie są w tej samej linii. Jeden jest trochę w lewo, drugi jest trochę w prawo i moim zdaniem te dolne otwory są po to, żeby od dołu zrobić pętelkę, żeby ten pętelka trochę tam się schowała, a też sznurek, jak widzicie, te otwory <laughs> nie są na wprost, czyli nie można tam po prostu przełożyć igły takiej zwykłej do szycia, stąd też jest drucik, bo dzięki temu jak sznurek jest trochę przekoszony w lewo albo w prawo, no to tak łatwo nie wypada, bo mamy tam trochę takie tarcie boczne. No ale. Więc moim zdaniem warto na to zwrócić uwagę. Nie wiem, dlaczego nie ma ani słowa o tym w instrukcji, bo moim zdaniem ktoś dobrze pomyślał, projektując tą suszarkę, ale z jakichś powodów instrukcja jest wyjątkowo nieudana, bo mieliśmy tam błąd i w ilości śrubek i ani słowa nigdzie nie ma wspomnianego o tym, że są dwa różne rodzaje otworów. Może to jest moja nadgorliwość, ale moim zdaniem to nie jest przypadek. No ale w każdym razie przewlekamy sznurek przez pręcik. Tutaj można zrobić to na dwa sposoby, bo instrukcja też nic nie mówi. Można zrobić to tak i tutaj takie oczko tutaj sobie zaplątać o jakiś fajny supełek. Ale można też zrobić tak, że cofnąć tylko jeden sznurek i tu sobie zrobić pętelkę. Jak zrobicie, tak będzie. Ja robię tak, bo tak mi po prostu łatwiej, ale może robię to źle. I tak z drugiej strony sznurek potem już jest pojedynczy, więc czy zrobimy pojedynczą, czy podwójny przeplot na dole, to i tak wiele to nie zmieni. Teraz robimy drugą część tego samego prętu i tu podobnie ten drucik, który jest dołączony w zestawie. Robimy w nim takie oczko, wkładamy drucik, o voilà. I teraz przeciągamy na drugą stronę. Ręką tego nie zrobimy, pokaleczymy sobie dłonie i mamy za małą siłę ścisku, ale musimy mieć do tego szczypce. Oj, nic nie widać w kadrze. Oj, to już to jest ok. No i powiem Wam, urwał mi się drucik. Ten drucik, który jest w zestawie, jest cały jeden. I czy mamy suszarkę dwuprętową, czy sześcio, czy ośmią, <laughs> mamy jeden drucik. No i się porwał. No powiem Wam, że to już trzecia żółta kartka tej suszarki. Całe szczęście znalazłem u siebie w swoich bublach drucik, który mi pasuje. I musi być to cienki drucik. Ten mój tutaj, ten nowy ma 0,5 mm. Jest grubszy od tego, który był w zestawie i dużo ciężej się teraz to przeplata, ale całe szczęście daje radę. Więc jeśli macie <laughs> taką suszarkę z większą ilością prętów, no to żeby nie jechać do marketu po metr druciku, polecam coś pokombinować, robić to jakoś bardziej delikatnie. No nie wiem, jak to można zrobić lepiej. Tutaj widzicie przeplatanie tym już moim grubszym drucikiem. Działa to tak samo, z tym, że trochę sznurek widać, że się trochę bardziej szarpie, więc jest trochę za gruby. No ale cóż począć. No i potem wyciągam tą końcówkę i robię supełek pojedynczy. Taki pręt aluminiowy, 16 mm, ma wytrzymać 3 kg prania, a taka zwykła suszarka z 13 mm stalowym, tylko kilogram. Miałem taką najtańszą, powiem Wam, że się wyginały, nawet wieszając lekkie rzeczy, jakieś podkoszulki, więc stąd też szarpnąłem się na tą droższą suszarkę, bo taka suszarka kosztuje 250 zł, sześcioprętowa, 160 cm. No i mamy już tu prawie powieszone. Tu, żeby zaoszczędzić na tym druciku, Próbuję to ręcznie przepleść przez te szyny górne, bo każde przeplatanie mniej to zawsze dłuższa jego żywotność, no ale jak widać, robić to bez tego drucika jest bardzo ciężko, bo ten sznurek nam się tam zawija, skręca, więc niestety bez drucika nie damy rady tego zmontować. I już ostatni pręt za nami. Cała suszarka jest gotowa. Tak to wygląda. Powiesiłem trochę prania, żeby zobaczyć, jak to będzie się przekładało na pracę tej suszarki, bo czytałem w opisach, że piszczą te kółka czy te rolki i zaraz to sprawdzimy. No ewidentnie piszczą. W sumie nie jestem zdziwiony, bo ta metalowa taka ośka toczy się bez żadnych smarów czy łożysk w tym plastikowym takim kołnierzu. Nie jest to jakiś duży problem, no ale ten typ tak po prostu ma. Nic tanim sposobem się z tym nie da wymyśleć. Najważniejsze, że suszarka działa, więc operacja zakończona sukcesem. Może było parę przeszkód, więc uczulam jeszcze raz na te otwory, żeby tymi małymi otwórkami pręty montować do góry. A tu zgłośnię na maksa głośność, żebyście mogli posłuchać, jak to działa, bo może komuś tam przeszkadza takie piszczenie, wtedy musisz szukać jakiegoś innego produktu. Jak widzicie, sam film montażu takiej prostej suszarki zajął ponad 20 minut i nie było tu żadnego lania wody. Powiem wam, spędziłem na montaż tej suszarki cały wieczór z 3-4 godziny, no ale głównie większość czasu zmarnowałem na obczajanie, jak te sznurki poplątać, a potem na szukanie nowego drucika w tych bublach, kiedy mi pękł ten stary. Ale no jest to czasochłonne urządzenie, ale mi się zdaje, że będzie bardzo przydatne.